Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Nazywam się Łukasz i dzisiaj pokażę Wam okulary ochronne marki Lahti Pro. Czym się charakteryzują? Przede wszystkim są bardzo lekkie, bardzo wygodne, wewnątrz wykończone pianką EVA, którą możemy zdemontować, dzięki czemu rzeczywiście dają nam wygodę i komfort noszenia. Dodatkowo gumowane nauszniki świetnie przylegają, niezależnie od tego, co robię, nie ma żadnego problemu, okulary z głowy mi nie spadną. Chronią moje oczy przed różnego rodzaju odłamkami, czy to będą metalu, czy to będą odłamki muru, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, dlatego że właśnie te soczewki z filtrem ultrafioletowym mają zadbać o nasz wzrok. Dodatkowo są pokryte specjalną substancją, która gwarantuje nam to, że nie będą parowały podczas pracy, co jest bardzo wygodne. Okulary są bardzo lekkie, więc zapomnijcie, że je macie, a przy okazji możecie nieźle w nich wyglądać. Marka Lahti Pro oferuje ogromną gamę różnych produktów. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nasze nadchodzące nowości, zapraszam do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania kolejnych filmów. Do zobaczenia, cześć!